Słuchajcie, przyszłam do arbuzów i myślę, że jeden już będzie dobry. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Nie wiem. Zazwyczaj w zeszłym roku ja zrywałam, kiedy o, ten ogoneczek już był suchy, tak? No i ja patrzę, że on jest całkowicie suchy. No i wiem, że to jeden z pierwszych tych arbuzów, takich z większych, tak? Bo miałam takich dwa. Jeden gdzieś tam w chabaciach będzie, powiemy tak. No i spróbujemy. Jak myślicie, będzie? Będzie dobry czy nie? No to co? Z Bogiem. Jest ciężki. Mój pierwszy Janosik w tym roku. Zobaczmy. Oby był dojrzały, bo chcę się, żeby dzieciaki coś zjadły dobrego. Bo kupiłam w Biedronce jednego, bo córka ma urodziny we wtorek, ale dzisiaj będziemy mieć pierwsze gości. No i kupiłam dla dzieci arbuz, ale chcę się, żeby już swoje były. Po co? Krój! Janosik, pierwszy Janosik w tym roku. O Jezus, aby był dojrzały, błagam. O Jezus, jak pęka. Aby był dojrzały. <gasps> Uuu, ale zobacz, lubka w tym roku grubsza. Inne nasiona.
O, wychodzę, a Ronek wstaje i tak podchodzi.
Inne nasiona.
Ja mówię do łazienki, a ona takie koła toczy.
No to, ale nie widać, że kilka dni by trzeba było dla niego, tak?
Ja mówię, dlatego, bo coś siusiu.
Ale ten ogonek był suchy.
Nie.
Ten ogonek był suchy.
On patrz, a ja do niej mówię, nie odezwie się do mnie, patrz.
Ja chcę pierwsza. Ma smak?
No na pewno sikać chce.
Ale jest słodki, naprawdę. Ale
No, ta końcówka też jest jadalna, ale już jest kwaśna.
jest słodki. Słodki. Ale naprawdę potrzebuję się poleżeć kilka dni.
Sasza, chodź!
Idę do mojego juniora. Ciekawe, czy powtórzy.